Siema, z tej strony Kuźnia Gym.
Tak jak widać, dostaliśmy możliwość przetestowania produktów firmy Nanox. Dzisiaj będzie to przetreningówka o nazwie Nanoproxil. Jest to tak zwany booster tlenku azotu.
Będziemy dzielić się z Wami naszymi opiniami, wrażeniami na dany produkt. Nie mieliśmy dawno styczności z tego typu odżywkami, dlatego mamy nadzieję, że się nie zawiedziemy, że mówiąc kolokwialnie, kopnie nas.
Tak.
To co?
Działamy. Jedna miarka 20 gram i mieszamy to w 300 ml wody.
Czyńmy 300 ml wody. No i powinno się to zażywać 30-40 minut przed treningiem, tak jest napisane na opakowaniu. To jest właśnie ta próbka. Tak. Dziwny zapach. Taka guma balonowa.
Smak, jaki mamy smak? Melon Splash. Tak?
Zapach dosyć spoko. Dobra. Wsypujemy całą miarkę do shakera. Wlewamy wodę. Generalnie nie przepadam za melonami, ale jeżeli chodzi w tym proszku, jest dosyć spoko. Ja myślę, że 9 na 10. Jeżeli chodzi o smak, to jest kwestia tego, czy ktoś lubi dany owoc, czy dany smak. Mi generalnie pasuje. Ja mam takie przetreningówki, gdzie po prostu nie dało się ich wypić, ta jest akurat spoko.